Generalnie zamkniemy tą kadencją czterema remizami, dwie całkowicie wybudowane nowe i dwie rozbudowane i wyremontowane. W połączeniu z istniejącą już nową remizą w Lipkach Wielkich zabezpieczymy całą gminę, jeżeli chodzi o należyte wyposażenie straży pożarnych w remizy i w sprzęt. W tej kadencji też kupiliśmy dwa średnie samochody bojowe, więc to jest znaczące nakłady, które położyliśmy na bezpieczeństwo. Przełożyły się na to, że otrzymaliśmy nagrodę samorządowo-gospodarczy hit regionu. Taką nagrodę miałem przyjemność odebrać w auli Uniwersytetu Poznańskiego w ostatnią niedzielę w Poznaniu. Bardzo się z tego cieszę, bo to jest docenienie naszych działań. Dążyliśmy do tego, żeby z 9 jednostek, z których część w ogóle nie wyjeżdżała do pożarów od 5 lat, doprowadzić do odpowiedniej ilości jednostek. Takich jednostek teraz sprawnych w podziale bojowym mamy 5. Są 3 jednostki, które są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym: Janczewo, Santok, Lipki Wielkie oraz dwie jednostki wspierające, to jest właśnie ta w Wawrowie i w Starym Polichnie. Wszystkie te działania, które prowadzimy w tej chwili, nastawione są na jeden najważniejszy cel. To jest zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom naszej gminy, żeby się czuli bezpiecznie nie tylko jeżeli chodzi o zabezpieczenie przeciwpożarowe, ale również o ratownictwo w różnych innych zagrożeniach, które występują. Czy to zagrożenie drogowe, zagrożenie chemiczne, techniczne, klęski żywiołowe, czy jakiekolwiek inne. Te wszystkie inwestycje są po to, żeby do sytuacji wymagających udzielania pomocy wyjeżdżali sprawnie przygotowani, wyszkoleni i wyposażeni strażacy, którzy będą mogli wracać do odpowiednich warunków, gdzie będą mogli zregenerować swoje siły, naprawić sprzęt, wyprać swoje ubrania i spędzić czas, jak również się edukować, bo to jest bardzo ważne, na ten aspekt też kładziemy bardzo duży nacisk. W tej nowej remizie przede wszystkim są bardzo dobrze wyposażone stanowiska garażowe z kanałem, gdzie będzie można wykonywać naprawy. Jest duże zaplecze socjalne dla strażaków, gdzie będą też i pralnie, i suszarnie, łaźnie. Jest też część edukacyjna, gdzie będą mogli spotykać się, przeprowadzać szkolenia. To jest właśnie ta koncepcja, którą chcemy realizować dla straży pożarnych, żeby w każdej jednostce była młodzieżowa grupa, młodzieżowa drużyna pożarnicza, żeby rekrutować narybek, edukować ten narybek, ale jednocześnie, żeby rozwijać działalność ratowniczą, ale nie tylko w zakresie pożarnictwa czy ratownictwa technicznego, ale również wszelkich zagrożeń związanych z klęskami żywiołowymi, z obroną cywilną, czy wręcz nawet z obronnością kraju. To ostatnie wydarzenia w Ukrainie pokazały, że takie działania muszą być prowadzone przez samorządy i one są bardzo zasadne.